Mamy Muzeum Narodowe. Zrobiono nowego dyrektora. I on wprost oświadczył, że, że na polskość tam nie ma miejsca. On będzie eksperymentował. Będą różne happeningi. Czy w Muzeum Narodowym jest chociaż jeden obraz Wojciecha Kosaka? Jest jeden. Przedstawia cesarza Wilhelma na polowaniu z psami. I koniec. Nie ma ułanów, nie ma dziewczyny, nie ma nic. To gdzie pokazać młodzieży Polskę? Jeśli nie ma jej w muzeum, prawda? A więc, państwa, to są, to są te pola naszego życia narodowego. Naród właśnie pozwala człowiekowi spełnić się, odnaleźć, odnaleźć pełnię życia i ideały. I kiedy mówiłem o Świętym Krzyżu, to z uwagi na Stefana Witasa, którego, którego Moja mama bardzo dobrze znała, nawet była w Ameryce na koncertach tu wielokrotnie, ale pamiętam kilka lat temu jeszcze, a miał 94 4 czy 5 lat właściwie jak umarł, ale trzymał się świetnie i opowiadał taką scenę. W Lwowie rozpoczęła się wojna, wchodzą Sowieci i on spotyka Eugeniusza Bodo. Ktoś z Państwa oglądał filmy przedwojenne? Eugeniusz Bodo. Patrzy na niego i mówi: A co ty się na Syberię wybierasz? A mówi: Nie. A no przecież ty masz bilet już na Syberię. A mówi: Jaki bilet? Popatrz, jak ty jesteś ubrany. Przecież ty masz oficerki na nogach. Jak ty się trzymasz? Ty powinieneś iść w pozartych butach, przygarbiony jak łazenga, jeszcze bułkę jeść, a kruchy by leciały na ziemię, a nie elegancki polski oficer. Widzicie Państwo, to były te ideały. To były te ideały polskie, i za to byliśmy karani. Że człowiek powstawał, a nie czołgał się przed władzą i szedł prosto i ciągnął innych z poświęceniem. Tak jak współcześnie. Wiecie Państwo, kto, tak jak mam okazję poznawać, i byłem w Afryce, w Burundi, w Rwandzie, kto współcześnie reprezentuje ten typ Polaków na najwyższym, naprawdę na najwyższym poziomie jako pewne środowisko, które rozumie swoje miejsce na ziemi i sens pracy dla innych. To są misjonarze polscy. To doświadczenie kilka lat temu, napisałem książkę nawet na podstawie ich opowieści, jak w Burundi i Ruandzie, tam, gdzie były te wojny, gdzie te wszystkie choroby, to po prostu obłęd. A tam siostry polskie, misjonarze polscy trwali na posterunku Pomagali tym ludziom i jednym i drugim, i mimo takiej strasznej zawieruchy, ani jeden polski misjonarz nie zginął. A naprawdę to jest świat bardzo niebezpieczny, już nie mówiąc o chorobach. Z każdej strony albo, albo malaria, albo ameba, albo no nie wiadomo co to jest zapalenie mózgu, różne rzeczy. I tam ci ludzie znajdują swoje miejsce. I potem jak oni z Afryki wracają do Europy Zachodniej, to dają sobie radę i z Francuzami, i z Niemcami, i z belgami, tak, bo większość to są tam pracujący polscy kapłani, to są misjonarze z Afryki. To są misjonarze z Afryki. To jest pewien świat, który nie jest nagłośniony. No, tak, no, gdzieś tam, myślę, jakie jest nasze wyobrażenie, no, gdzieś tam siedzi wśród Murzynów, bajki opowiada, to jest zupełnie co innego. Ja z ojcem Janem Kantem Stasińskim, proszę Państwa, przejechałem, gdy była jeszcze w burza nad Tanganiką, to jest stolica właśnie Burundi, przejechałem na północ, aż do wulkanów na granicy z Ruandą i z Kongo. Wszędzie, gdzieśmy się pojawiali, on był w białym habicie, wszędzie otaczany był od razu dziećmi i ktokolwiek się pojawił, uśmiechnięte twarze, Myśmy nam to co, rozdawali cukierki, coś tam zagadywał w ich języku. Oni znają te języki świetnie. Taka atmosfera, że w ogóle z jednej strony to był strach, no, gdzie ja jadę? No Rwanda, Burundi, tam ludobójstwa i tak dalej. A z drugiej nagle pojawia się taka postać i otwierają się wszystkie drzwi. Macie pojęcie? I to są właśnie to, to gdzieś zawsze ta polskość, ona nie zaginie. Ona gdzieś znajduje swoje miejsce i ona trwa. I w tym wypadku, jak patrzymy na postawę to właśnie trwa przez, przez najbardziej przez misjonarzy w tej chwili polskość. Postaw nie dlatego, że oni mówią o Polsce, ale oni reprezentują typ Polski. Typ polski, który potrafi służyć, ale ma swoją godność. Czyli gdy przyjdzie co do czego, to nie podda się żadnemu strachowi. Tak jak właśnie pod wulkanami opowiadał mi jeden z ojców, jak chcieli go zastrzelić. Bo. Nie chciał uklęknąć przed nimi. A on powiedział, że tylko przed Bogiem klęka. No to Cię zastrzelimy. No to strzelaj. I odeszli. No. Nie ma, każdy się boi, każdy by się bał. To nie ma tak, że jest odważny. Ale jaka musi być postawa wewnętrzna, że człowiek to wszystko przekracza. Czyli jednym słowem, musimy, mimo z jednej strony zdawać sobie sprawę z tego, jak jesteśmy osaczani, skąd i na ile sposobów, z drugiej strony, nie wolno nam za żadne skarby schować się, skulić i czekać na to, co będzie. Jeżeli nasze oczekiwania są czysto materialne, to z tego nic nie będzie, wierzcie mi, bo cokolwiek zarobicie, to Wam okradną Was. Podatkami, przepisami, kredytami, cokolwiek. Trzeba mieć cele wyższe. I gdy ma się cele wyższe, to i te pośrednie się realizują. Dlaczego? Bo mają cele wyższe, spotykacie szlachetnych ludzi, a mają cele przyziemne, spotykacie złodziei, którzy was okradają. I to jest ta różnica. Dlatego trzeba się podnieść tak, jak wylatujemy samolotem, tu pada deszcz, śnieg, wiatr, wylatujemy samolotem ponad chmury, słońce świeci, i białe łąki. I tak jest podobnie w życiu. Jeśli człowiek odnajdzie te cele wyższe, to nagle co innego widzi i kogo innego spotyka. A jak będzie tak tylko na sobie skupiony, na takich drobiazgach, to nigdy z tego kopca nie wylezie. Dlatego wydaje mi się, że my mamy jednak jakąś rolę do spełnienia i każdy z nas musi odczytać, co właśnie może i powinien zrobić, żeby odnaleźć się w tym dziele, w tym, tej misji, jaką ma do spełnienia nasz naród. Zwłaszcza dzisiaj, kiedy ten ateizm wojujący osacza nas już z każdej strony. Tym bardziej musimy odnaleźć ten głębszy sens swojego życia, odnaleźć samych siebie i nie poddawać się smutkowi, bo pamiętajcie Państwo, smutek w tradycyjnej, klasycznej etyce chrześcijańskiej jest grzechem. Kto się smuci, do spowiedzi. Nie smucić się.